Jesteśmy na lokomotywie E T czterdzieści jeden. Jest to tak zwany niski numer. Lokomotywy do numeru osiemdziesiąt cztery charakteryzowały się między innymi tym, że układ sterowania pantografami odbywał się poprzez takie oto dźwignie, które znajdują się w przedziale maszynowym. Przy ich pomocy maszynista wybiera, który pantograf ma być podniesiony, a który opuszczony. Mamy dwie dźwignie. Pantograf pierwszy, pantograf drugi. Pracują one w dwóch położeniach. Położenie pionowe to jest pantograf opuszczony. Położenie poziome, pantograf podniesiony. Układ ten charakteryzuje się także tym, że jest jeden zawór E P od pantografów. Także maszynista z pulpitu za pośrednictwem hebelka podaje impulsowo zasilanie na ten elektrozawór, który wpuszcza sprężone powietrze do układu podnoszenia pantografów. Natomiast który pantograf ma być podniesiony, o tym decyduje położenie rączki tego oto zaworu od pantografu pierwszego lub drugiego. Zrobimy sobie teraz konfigurację taką jak do jazdy, czyli na pierwszym członie drugi, na drugim członie drugi pantograf, a więc pierwszy na członie, jesteśmy na członie B, będziemy prowadzić lokomotywę z członu A, czyli na członie B pantograf pierwszy będzie w pozycji podniesienia, natomiast pantograf drugi będzie w pozycji opuszczenia. Pantograf pierwszy opuszczony na członie A, pantograf drugi na członie A będzie podniesiony. Charakterystyczne dla tych lokomotyw jest to, że na pulpicie nie mamy dwóch hebelków od pantografu A i B, tylko jest jeden od podniesienia, impulsowy. Zasilamy zawór E P. Natomiast który pantograf ma być podniesiony, o tym decyduje położenie kurków na ramie. Zobaczymy, czy ustawiliśmy prawidłowo.
Zgadza się. Aby opuścić, przyciskamy przycisk również impulsowy od opuszczania pantografów. Hebelek od podniesienia jest impulsowy, to znaczy przełączamy, puszczamy i powraca w położenie zasadnicze. Natomiast podtrzymanie zasilania zaworu E P dokonuje przekaźnik pomocniczy pantografów. On jest w szafce niskiego napięcia, tej dodatkowej między członami. To jest ten przekaźnik tutaj. Załączając impulsowo hebelek, podajemy napięcie na tą cewkę. Następuje przyciągnięcie zwory i poprzez własne styki podtrzymuje obwód zasilania własnego, jak i zaworu E P pantografu.